Abonament kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych i powinien płacić go każdy, kto posiada odbiornik radiowo-telewizyjny. Zostały zapowiedziane kontrole i surowe kary dla osób niepłacących. Opłata za abonament powinna być dokonywana przez każdą osobę posiadającą odbiornik radiowo-telewizyjny. Jednak wiele osób nie poczuwa się do uiszczania wpłat. W związku z tym postanowiono wzmóc kontrolę i nałożyć bardziej surowe kary. Coraz częstsze kontrole i wyższe kary. Abonament powinien być opłacany w przypadku posiadania telewizora lub odbiornika radiowego. Takie urządzenie należy wówczas zarejestrować w dowolnej placówce Poczty Polskiej i dokonać stosownej opłaty. Po zakupie odbiornika rejestracji należy dokonać w ciągu czternastu dni. W tym roku abonament wiąże się z kosztem rzędu dwieście siedemdziesiąt złotych. Z uwagi na to, że wiele osób nie zamierza dokonywać wpłat na abonament, przygotowano akcję mającą na celu rozwiązanie problemu. Wzmożone kontrole i najsurowsze od piętnastu lat kary mają pomóc w odzyskaniu pieniędzy. Abonament albo wysoka grzywna. W minionym roku ukarano już blisko dziesięć tysięcy osób, które nie opłacały abonamentu. Kontrola dokonywana jest przez pracownika poczty. W przypadku wykrycia niezarejestrowanego odbiornika zostaje nałożona kara pieniężna. Brak uregulowania grzywny może przyczynić się do przekazania sprawy komornikowi. Szacowana łączna wysokość kar na ten rok wynosi dziesięć milionów złotych. Przy wykryciu niezarejestrowanego odbiornika na osobę, która nie płaci abonamentu, nałożona zostanie grzywna w wysokości trzydziestu miesięcznych składek na abonament. Daje to karę w kwocie sześćset osiemdziesiąt jeden złotych, jednak pozostaje jeden mankament, który może uniemożliwić kontrolę.
Dzisiaj grzeje, jeden. Krwawy strumień na plaży. Wielu boi się, że to ostrzeżenie od natury. Dwa. W autobusie było mnóstwo dzieci, trwa akcja ratunkowa. Zatrważające wiadomości z zachodniej Polski. Przy kontroli pracownika poczty nie mamy obowiązku wpuszczenia go do środka. Wówczas zostaje to odnotowane przez niego w protokole, a wizyta jest przekładana na inny termin. Najlepsze newsy dnia, źródło, Biznesinfo. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.